Żołnierze mówią wprost o poważnym problemie na granicy. Dlaczego do tej pory nikt nie alarmował? Nowe obowiązki dla zarządców nieruchomości. Chodzi o chociażby schrony. Spaliny pod ziemią mają być przyszłością dla Polski. A na koniec ministra edukacji zapowiada zmiany w religii. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie na kanale Bądź na Bieżąco. Lećmy z pierwszym tematem.
Zakładamy, że jednak jesteśmy pechowi. Ugryzienie kleszcza jest takie, że on był nosicielem.
O kolejnym narastającym problemie na polskiej granicy pisał w serwisie X Marek Meissner, dziennikarz i analityk wojskowy. Z informacji, jakie uzyskałem, wynika, że codziennie na zajęciach w terenie żołnierze zdejmują z siebie po kilkadziesiąt kleszczy. Donosił. Mamy kleszczowy rok i epidemia boreliozy puka do drzwi Ministerstwa Obrony Narodowej. Pora uznać boreliozę za chorobę zawodową żołnierzy, tak jak się dzieje u leśników. Wówczas 2 tygodnie leczenia prewencyjnego tanim antybiotykiem, jakim jest erytromycyna, załatwią sprawę, apelował. Zaznaczał przy tym, że dowódcy muszą przestać udawać, że borelioza to tylko zmartwienie żołnierza. Dziennikarze portalu O2 przeprowadzili rozmowy z wojskowymi, którzy potwierdzili istnienie problemu. Kilka razy ugryzł mnie kleszcz podczas ćwiczeń. Nie robiłem z tego jednak wielkiego problemu. Podszedłem do sprawy standardowo, wyjąłem go i tyle. Muszę jednak przyznać, że tego typu przypadków jest więcej niż w ubiegłych latach, mówił żołnierz z jednostki w Toruniu. Podkreślał, że sprawę bagatelizują zarówno dowódcy, jak i sami żołnierze. W odpowiedzi na pytania płynące od przedstawicieli mediów, Ministerstwo Obrony Narodowej wydało komunikat w tej sprawie. Zapewniano w nim, że resort oraz dowództwo traktują całe zagadnienie poważnie. Należy podkreślić, że żołnierze wyjeżdżający na granicę są zaopatrywani w środki zapobiegające ugryzieniom kleszczy. Ponadto w czasie wykonywania zadań na granicy również otrzymują preparaty, gdy skończą się te przywiezione z jednostek, informowała major Magdalena Kościńska, rzecznik Wojskowego Zgrupowania Zadaniowego Podlasie. W Ministerstwie Obrony Narodowej przygotowywany jest program profilaktyki zdrowotnej związany z boreliozą. Trwają prace nad programami profilaktycznymi dla żołnierzy w 3 obszarach: choroby metaboliczne, np. cukrzyca, choroby skóry, np. czerniak oraz borelioza. Programy profilaktyki zdrowotnej dla żołnierzy, utworzenie komponentu wojsk medycznych i edukacja wojskowych medyków, dodawała.
Jest to ogromny rumień, który ma przejaśnienie w środku, właśnie tam, gdzie zostało to ukłute i
Wzrastająca populacja kleszczy w naszym kraju zdaje się być coraz to widoczniejszym problemem, który w końcu musiał dotknąć polskich żołnierzy. W istocie rzeczy przy granicy aż roi się od drzew i traw, a jest to naturalne siedlisko dla tych stworzeń. W 2023 roku na kleszczowe zapalenie mózgu KZM zachorowało w Polsce 659 osób. Dla porównania w 2019, czyli przed pandemią, odnotowano 265 zachorowań. Eksperci przypominają, że kleszcze występują w lasach, parkach, ogródkach domowych, skwerach, wszędzie tam, gdzie są niskie zarośla, trawa i liście krzewów. No i właśnie. Trzeba przyznać, że przyrost zachorowań może przerazić. Czy znaczny wzrost tej choroby może być spowodowany obniżeniem odporności Polaków po pandemii przez beznadziejne wówczas restrykcje? Można podejść do sprawy i od tej strony, ale z drugiej, skoro kleszczy jest więcej, może być i więcej osobników, które przenoszą taką chorobę. W tym roku mamy do czynienia z prawdziwą plagą kleszczy. Nie tylko jest ich coraz więcej, ale swoją aktywność zaczęły znacznie wcześniej niż zwykle. Stacje sanitarno-epidemiologiczne odnotowują coraz więcej zachorowań na choroby odkleszczowe, m.in. na boreliozę. Pisał w tym roku jeszcze portal łódź.pl. Problem jest więc wszechobecnie zauważalny. Śmiertelność na boreliozę nie jest może duża, ponieważ choroba jest teoretycznie wyleczalna. W przypadku nieleczenia mogą jednak wystąpić powikłania, a w najgorszym wypadku no sami wiecie co. Gorzej jednak mają zwierzęta, które od kleszczy łapią babesiozę, czyli inną chorobę przynoszoną właśnie przez kleszcze, która zdecydowanie częściej dotyka psy czy koty niżeli ludzi. W tym wypadku leczyć trzeba szybko, bo już w przeciągu kilku dni od zarażenia możemy stracić swoje zwierzę. Na szczęście jesteśmy w stanie zabezpieczać zarówno siebie, jak i zwierzęta przed takimi pajęczakami, no chociaż nie zawsze stanowi to stuprocentową skuteczność. Na szczęście nie musimy jeszcze chować się przed tą plagą w schronach, o których zaraz sobie powiemy, jednak jest to kolejny element problemu na granicy. Skoro żołnierze już wskazują wyraźnie na taki problem, no to może to odstraszyć kolejnych ludzi do tego, żeby pełnili tam służbę, bo z jednej strony są poniżani i nieszanowani również przez naszą władzę, mają problemy z tymi aktywistami, a teraz jeszcze mogą w dodatku zachorować na chorobę, której jeśli we wczesnym stadium nie zauważą, nie będą się leczyć, może spowodować, że będą później cierpieć przez całe życie. I czy warto?
Po prostu chowasz się tu z rodziną. Nie musisz sam tego spawać. Schron przyjeżdża do ciebie na ciężarówce. Opuszcza się go dźwigiem, zakotwicza w betonie.
Na właścicieli i zarządców niektórych nieruchomości spadną nowe obowiązki związane utrzymaniem i przygotowaniem obiektu zbiorowej ochrony. Kto ich nie wypełni, narazi się na karę aresztu, ograniczenia wolności lub grzywny. Deweloperzy obiektów publicznych i wielorodzinnych będą musieli uwzględniać nowe wytyczne w budownictwie. Budowę i przebudowę schronów i ukryć dofinansuje rządowy fundusz, na który dorzucą się spółki Skarbu Państwa. Wszystkie takie obiekty trafią do niejawnej ewidencji. Takie zmiany planuje wprowadzić Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji. Przewidziano je w ustawie o ochronie ludności i obronie cywilnej. Projekt trafił właśnie do konsultacji publicznych. Jednym z elementów ustawy są obiekty zbiorowej ochrony. Resort podzielił je na dwie kategorie: budowle ochronne, schrony, budowle ochronne o konstrukcji zamkniętej i hermetycznej, wyposażone w urządzenia filtrowentylacyjne, stosowane przy budowie przydomowych schronów jako materiały lub technologie o przeznaczeniu na rynek cywilny lub pochłaniacze regeneracyjne. Ukrycia, budowle ochronne o konstrukcji niehermetycznej, miejsca doraźnego schronienia, obiekty budowlane przystosowane do tymczasowego ukrycia ludzi oraz ukrycia doraźne, wolnostojące. Każdy z obiektów będzie miał przypisaną kategorię odporności. Ich pojemność ma być zaplanowana w taki sposób, aby zapewnić schronienie w budowlach ochronnych dla co najmniej 25%, a we wszystkich obiektach zbiorowej ochrony dla co najmniej 50% przewidywanej liczby ludności przebywającej w sytuacji zagrożenia na obszarze planowania w granicach administracyjnych miast, w budowlach ochronnych dla co najmniej 15%, a we wszystkich obiektach zbiorowej ochrony dla co najmniej 25% przewidywanej liczby ludności przebywającej na obszarze w sytuacji zagrożenia na obszarze planowania poza granicami administracyjnymi miast.
Więc jeśli chcesz czuć się bezpiecznie, dajemy ci rozwiązanie.
Na pewno budowa nowych schronów brzmi dobrze, biorąc pod uwagę, że nie mamy ich w Polsce zbyt wiele. Miejsca w schronach publicznych jest od 1,5 do 3% populacji w Polsce. Według spisu PSP i aplikacji Schrony dla 40 milionów ludzi. No to wiecie, przynajmniej to są dane według Polskiego Radia 24. Należy przyznać, że w skali ludności zamieszkującej nasz kraj jest to naprawdę niewiele. Prawie że nic, więc dobrze, że coś rusza w tym kierunku. Gorzej, że ich budowa spadnie na właścicieli i zarządców, którzy będą zmuszeni do wykonania instrukcji, bo w innym przypadku zostaną ukarani mandatem. Deweloperzy prawdopodobnie podczas budowy przykładowo podziemnych parkingów w blokach będą też musieli spełnić normy w taki sposób, by taki parking w przyszłości mógł służyć także jako dodatkowy schron. Dodatkowo, jeśli zechcemy wybudować prywatne schronienie na naszym podwórku, będziemy mogli liczyć na jakieś dofinansowanie. No i nasuwa się nam tutaj tylko pytanie, czy rząd może wie o czymś, o czym my nie wiemy. Może jest to sposób szykowania się do faktycznego konfliktu zbrojnego, a nie wyłącznie zabezpieczanie się przed ewentualnym. Nawet jeśli nie, to niby wszystko może się wydarzyć w dobie dzisiejszych czasów, no, które nie wyglądają zbyt przyjemnie, więc warto byłoby, gdybyśmy byli gotowi również na wszystko, nawet jeśli nie macie w pobliżu takiego schronu, który mógłby was ocalić, może warto pomyśleć o tym, czy Nie jesteście w stanie sobie takiego wybudować, jeśli macie jakiś domek. Skoro mają być jakieś dofinansowania do tego, ze schronu można skorzystać również na inne sposoby. Możecie sobie tam zrobić jakiś magazynek na żywność, też w razie czego, ale też z niej korzystać w normalnym czasie, tylko uzupełniać, jeżeli z niej korzystacie, albo zrobić sobie taki po prostu, wiecie, no, klub, gdzie będziecie sobie ze znajomymi grali w playaka. No, czemu nie? Podczas wojny też się przyda trochę rozrywki. Lećmy z kolejnym tematem.
Chcą zielonej energii, Polacy nie chcą już węgla i Polacy martwią się zmianami klimatu.
Krzysztof Bolesta, wiceminister klimatu i środowiska. Mam wrażenie, że Zielony Ład w debacie publicznej urósł do rangi potwora. Tymczasem Zielony Ład to wiele różnych obszarów. Wyrzucenie go do kosza nie byłoby proste. To znaczy, Zielony Ład obejmuje wiele obszarów gospodarki, w tym zmiany w legislacji, takie jak dyrektywa handlu emisjami po rewizji, Europejski system handlu emisjami, dyrektywa o efektywności energetycznej, czy dyrektywa o odnawialnych źródłach energii. To także obszar nieobjęty europejskim systemem handlu emisjami, do którego zalicza się część krajowych emisji gazów cieplarnianych, które nie są objęte systemem handlu emisjami. Chodzi o sektor budownictwa, transportu, rolnictwa czy gospodarowania odpadami. Mówimy więc o kluczowych sektorach gospodarki. Rezygnacja z Zielonego Ładu oznaczałaby także zahamowanie wielu inwestycji. Efektem mogłoby być zatrzymanie transformacji gospodarki, w której już zachodzą zmiany. Z kolei dla biznesu oznaczałoby to dużą niepewność. Dlaczego? W praktyce nie wiadomo byłoby, w jakim kierunku należy się rozwijać. Czy warto na przykład inwestować w fabryki baterii, czy też nie. Poza tym trzeba pamiętać, że wyjęcie kilku elementów z Zielonego Ładu mogłoby zadziałać jak domino? Tak. Wyobraźmy sobie na przykład skasowanie funduszu na rzecz sprawiedliwej transformacji albo podatku węglowego mechanizmu dostosowywania cen na granicach z węglem, czyli podatku nakładanego na import produktów do Unii Europejskiej z krajów o wysokiej emisji dwutlenku węgla.
Z każdego metra kwadratowego i tym zyskiem nie jest kawałek trawy.
Naprawdę teraz stwierdzają, że należy się zastanowić. Poświęcili już na ten projekt ogromne fundusze, więc trzeba było zastanowić się nad tak poważną decyzją chyba dużo wcześniej. Przed samym stworzeniem Zielonego i Polskiego Ładu powinni zapytać nas o zdanie, a nie działać pochopnie i teraz próbować się z tego wycofać, bo trzeba przyznać, że oba przedsięwzięcia są totalnie niedopracowane. Jednocześnie mieli zarobić na Zielonym Ładzie spore pieniądze, a jakby go teraz całkowicie odsunęli, ucierpiałoby wiele obszarów gospodarki, które zwyczajnie by się załamały. Mogą więc jedynie wprowadzić pewne zmiany, całkowita rezygnacja byłaby dla nich powiązana ze zbyt dużymi stratami. Pytanie tylko, czy pójdą za głosem ludu i zapytają go o zdanie, czy może za głosem korporacji, które z tego mają zarobić najwięcej pieniędzy.
Jak nie wiadomo, o co chodzi, to zwykle chodzi o pieniądze, więc myślę, że bardziej prawdopodobna jest niestety ta druga opcja. Ale co tu gdybać, przecież Tusk pięknie sobie radzi z tym wszystkim. Kolejny temat.
Moim zdaniem religia powinna odbywać się w kościele.
Owszem, to jest dobre, żeby religia była w szkołach, bo kiedyś religię uczyli w kościołach.
Zleciłam pracę nad przygotowaniem rozporządzenia, które wprowadzi 1 godzinę lekcji religii w szkołach od 1 września 2025 roku, poinformowała w TVN24 ministra edukacji Barbara Nowacka. Obecnie przedszkole i szkoła są obowiązane zorganizować lekcje religii w danym oddziale lub danej klasie szkoły, jeżeli na lekcję religii zgłosi się nie mniej niż 7 uczniów danego oddziału lub danej klasy. Barbara Nowacka zapowiedziała, że niedługo pojawi się rozporządzenie ministra edukacji w sprawie warunków i sposobu organizowania nauki religii w publicznych przedszkolach i szkołach, które umożliwi organizowanie lekcji religii w grupie międzyklasowej. Jeżeli w klasie szóstej A jest 10 osób, a w klasie szóstej B jest 8 osób, to mogą być połączeni do jednej grupy, wyjaśniła. Zaznaczyła, że resort zgodził się na korektę w rozporządzeniu, zgodnie z którą pierwotne założenie, żeby łączyć w grupy w ramach klas 1, 3, 4, 8 w szkole podstawowej zostało zamienione na łączenie w ramach klas 1, 3, 4, 6 i 7, 8. Nowacka poinformowała, że Ministerstwo Edukacji Narodowej rozpoczęło pracę nad redukcją liczby godzin lekcji religii w szkole do 1 godziny tygodniowo. Podkreśliła, że w tym wymiarze godzin lekcje religii odbywać się będą od 1 września 2025 roku. Tak jak się zobowiązałam, tak te prace ruszą. Jeżeli pan pyta, czy były dyskusje, czy teraz, czy później, to dokładnie dotyczyło tego obszaru, przyznała. Dopytywana, czy o opóźnienie prac nad tą zmianą prosiło Polskie Stronnictwo Ludowe, Nowacka odpowiedziała. Były prośby, żeby poczekać z działaniami na spokojniejszy moment. Teraz ten spokojniejszy moment nastał, oceniła.
Ale to też zależy dużo od rodziców, jak rodzice na to patrzą. Moje dziecko na przykład uczęszcza na religię.
Zmniejszenie liczby godzin szkolnych brzmi dobrze. Pytanie, czy w zamian za te lekcje, których nie będzie, nie wejdą kolejne, tylko z innego działu. Faktycznie wedle wielu mogłoby zastąpić na przykład angielski czy matematyka. Oczywiście znajdą się i tacy, którzy będą narzekać na odjęcie zajęć religii, przykładowo pod pretekstem pozbawiania dzieci polskich wartości chrześcijańskich. Pierwsza strona często uważa, że religia powinna być uczona w kościele, a zapisywanie się na nią powinno następować tylko w przypadku chęci rodzica czy też dziecka. No i są też tacy, którzy w ogóle oczekują rozłamu kościoła od państwa i niewiązania obu tych instytucji ze sobą. No, w temacie panuje wszechobecny podział zdań. Każdemu się oczywiście nie dogodzi, tylko co właśnie z polskimi wartościami jako takimi.